Niedziela, pierwszego czerwca, analiza weekendowa spółek z e, indeksów giełdowych. Przepraszam, e, z racji tego, iż zakończył się miesiąc, to również e, wykres dzisiaj w kresce miesięcznej, od której właśnie zaczynamy. A więc jeśli chodzi o miesięczny wykres, to na indeksie WIG dwadzieścia pojawiło się doji, a więc świeca wielkiego niezdecydowania <clears throat> co do dalszego kierunku ruchu, która może być przestojem do dalszych, że tak powiem, do dalszego ruchu w górę, bądź też zaczątkiem odwracania trendu wzrostowego. Jeśli spojrzymy na wykres tygodniowy, to widzimy, że ten tydzień zakończył się z długim górnym cieniem, z małym wzrostowym korpusem. No to wszystko wydawałoby się, no jest możliwe, znaczy się inaczej. W ten sposób, patrząc na ten wykres, no to trzeba sobie powiedzieć, że spadek, który miał miejsce dwa tygodnie i trzy tygodnie temu, był jak gdyby na razie tylko i wyłącznie korektą. Aczkolwiek nie mamy nowego szczytu, tylko mamy duży cień od góry, podaż się jakaś uruchomiła, czyli tutaj grozi nam co najmniej wydłużenie się korekty spadkowej. Nie musi ono mieć miejsca, ponieważ jak już wielokrotnie powtarzałem, mamy pinbara z korpusem białym, a on osłabia wymowę takiego pinbara. Poza tym nie jest to pinbar na szczycie, tylko jest gdzieś, powiedzmy sobie, no, w takiej strefie konsolidacji. Owszem, można tu dopatrzyć się, że możemy powiedzieć, że jest na jakiejś strefie na olo, czyli strefie na koronę i, i, i tutaj e, oczywiście to ma znaczenie, ale tak jak mówię, no na razie to jest tylko jakiś, jakieś wskazanie możliwości wydłużenia tej korekty, tej korekty spadkowej, czy też nawet i zakończenia całego trendu, bo tego też jak, jak gdyby jednoznacznie wykluczyć nie możemy. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to to, co najważniejsze dla mnie do tej pory było, to zatrzymanie tutaj na strefie wsparcia spadku i ten tydzień to był wzrost, tąpnięcie w czwartek, a z, tak z, po lekkim przekroczeniu strefy na koronę, ale równocześnie trzeba sobie powiedzieć, że ten ruch do góry, swing wzrostowy, wybił ostatni potwierdzony szczyt tej tutaj, tego spadku, który no, ma wyraźnie charakter korekcyjny, nie jest żadnym impulsem, tylko no, ma według mnie charakter korekcyjny. Yy, W związku z tym yy, mamy tutaj teraz zejście do strefy na koronę, o strefy OLO, utworzenie pinbara i na bardzo, bardzo takim dużym obrocie.
Zatem można by było powiedzieć, że rynek jest przygotowany do zakończenia korekty tego tutaj swingu wzrostowego i ruchu do góry. No, czy tak będzie? Tak, ma szansę być ze względu na ten obrót. Ja rozumiem, że mm, e, koniec e, półrocza, koniec kwartału, e, związku, znaczy, w związku, znaczy nie koniec półrocza, tylko koniec kwartału, koniec miesiąca, przetasowania w ogóle w indeksach, e, w, w składach indeksu, e, we funduszach, to wszystko wywołane, ale no to jest taki dość, po pierwsze historyczny, jeśli chodzi o wielkość obrót, no ale ma też jakieś moim zdaniem znaczenie i znaczenie ma chociażby takie, że jeżeli rynek potwierdzi tego pinbara, no to moim zdaniem szykuje nam się wzrost i to taki, który będzie miał duże prawdopodobieństwo nawet pokonania tej strefy, o której już wielokrotnie mówiłem, czyli te dwa dziewięćset, dwa dziewięćset pięćdziesiąt. Natomiast jeżeli go no, zanegujemy, tego pinbara, czarną spadkową świecą, yy, zamknięciem poniżej tutaj yy, jego minimum, no to tak jak już mówiłem, czeka nas co najmniej, co najmniej duża jakaś korekta, większa korekta. Mówię, dlaczego korekta większa? No bo patrząc znowu od strony falo, falowej takiej, nazwijmy na ten wykres indeksu, no to do końca, no nie wiem, czy mamy do czynienia z układem, gdzie mamy falę pierwszą, drugą pędzącą, trzecią, czwartą i piątą i wówczas jak najbardziej tu jest możliwy układ większej korekty, ale tak jak mówię, no to wybicie, moim zdaniem wybicie w cenach zamknięcia minimum tego pinbara z piątku będzie takim sygnałem. Natomiast równie dobrze możemy mieć falę pierwszą, falę drugą, teraz fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta jako trzecia, czwarta i tutaj przygotowanie do fali piątej, czy to zwykłego impulsu, czy jakiegoś klina, trudno mi powiedzieć. W każdym razie jesteśmy tutaj na ten moment rynek wykonał ruch, który wskazywałby na obronę wsparcia strefy O L O, zakończenia korekty i ruchu do fali trzeciej w swingu, który rozpoczął się tutaj na okolicach dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt. Tak dla mnie wygląda ten wykres. Jeżeli teraz mówię, pierwszym ostrzeżeniem poważnym będzie wybicie w cenach zamknięcia minimum tego pinbara, a tutaj takim małym minusem jest to, że wielkość tego pinbara jest dość, no, mała. Jeśli chodzi teraz o wykres szerokiego rynku, tutaj mamy lepszą świecę, bo mamy bardziej wzrostową. Co prawda ten górny cień jest znowu wyraźniejszy niż ten dolny, jeśli chodzi o wykres miesięczny, no ale cały czas możemy sobie mówić, że no, mamy tutaj ruch wzrostowy, który, który no, trwa. Ktoś tam, bo chyba nawet i na, na, u nas na blogu pisał, że mamy tam już piątą świecę wzrostową. No wszystko się zgadza, tylko jakie to ma znaczenie? No tutaj moglibyśmy zobaczyć, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć świec wzrostowych i też jest dobrze. Tutaj mamy znowu trzy przedzielone i też jest dobrze, tak? I, i dopiero potem jakiś wzrost. No więc to, to jest moim zdaniem najmniej istotny element. Tutaj najbardziej to, co mnie, że tak powiem, to na co zwracam uwagę, to to, że mamy na razie wzrostową świecę, a jedynym o, o, takim małym ostrzeżeniem jest ten długi cień. Mówimy o wykresie miesięcznym. Jeżeli spojrzymy na wykres tygodniowy, no to tutaj można by było powtórzyć to samo, co na WIG u dwadzieścia. Dodatkowo tutaj ta sytuacja o tyle lepiej wygląda, że mamy korektę do cofnięcia podwójną, jak gdyby cień, zobaczmy, jeden cień, drugi cień i tutaj trzeci cień, obrona poziomów tego szczytu. No i teraz mamy ten górny cień od, spod, od góry, ale broniący jak gdyby górnego ograniczenia tego kanału, oczywiście, ale mamy też biały korpus. No moim zdaniem trzeba teraz właśnie ten, ten przyszły tydzień być może to rozstrzygnie, no bo tak jak mówię, jeżeli dostaniemy spadek, zamknięcie poniżej tego pinbara, no to jedziemy co najmniej z większą korektą. Natomiast jeżeli nic takiego nie nastąpi, no to dalej patrzymy, bo dalej główny kierunek jest kierunek wzrostowy. Patrząc teraz na wykres dzienny indeksu WIG, no to tutaj znowu można by się było powtarzać, mamy wyjście swingu ponad ostatni potwierdzony szczyt w tej korekcie spadkowej, która była wyraźną korektą dochodzącą tutaj do, do korekty niższego rzędu. Moim zdaniem właśnie tutaj sugeruje, że powinniśmy iść dalej do góry. Teraz zejście do strefy O L O, pinbar, skokowo większy obrót, no wszystko przygotowane do tego, aby iść dalej do góry. Kolejny indeks M W I G, tutaj tak samo jak na WIG-u, czyli ten biały korpus, ale wyraźny górny cień, jeśli chodzi o wykres miesięczny, co oczywiście daje nam jakieś ostrzeżenie, ale, ale no powiedzmy sobie, no trend jest dalej kontynuowany. Przepraszam, patrząc teraz na indeks tygodniowy, no to tu widzimy, mamy inny wykres, bo tutaj mamy pinbar typowo spadkowy, on nie jest na szczycie, ale no zapowiada jakby, chciałby powiedzieć, że dalsza jak gdyby kontynuacja tego spadku tutaj jest jak najbardziej, jak najbardziej w grze. Natomiast no, tak jak mówię, czy, czy zejście tutaj do, do tego cienia, czy, czy, czy większa korekta, no, no nie potrafię tego jakby tak przeważająco powiedzieć. Ja na razie patrzę w ten sposób, że mając tutaj wykres tygodniowy, wyraźny trend wzrostowy, no jesteśmy w jakiejś korekcie na razie tego trendu wzrostowego i czy ona jeszcze będzie trwała, no to spójrzmy może na wykres dzienny, coś nam podpowie. Na wykresie dziennym, no znowu zagwozdka, tak? Czy mamy falę pierwszą, drugą pędzącą, trzecią, czwartą i piątą? Jeśli tak, no to mamy A, B i teraz byśmy rozpoczynali tutaj co najmniej C. Mówię co najmniej C, bo z tych wykresów tygodniowych można by się było dopatrzeć że mamy też do tego szczytu jakąś taką pełną piątkę, więc to może okazać się, że tu następuje zmiana tego kierunku, ale z drugiej strony trzeba sobie powiedzieć, że ten spadek jest wyraźną też trójką. W związku z tym tutaj możemy mieć wyjście ponad ostatni potwierdzony szczyt, zejście, obrót, zebranie papieru i dalej do góry. I to oznaczałoby nic więcej jak tylko pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, czyli koniec trzeciej, czwarta i teraz do piątej. Więc tutaj jest droga otwarta tak samo. S W I G. Na S W I G-u sytuacja jeszcze trochę lepsza, ponieważ tu jest wyraźna świeca wzrostowa, znacznie mniejszy górny cień, jeśli chodzi o wykres miesięczny. To nie znaczy, że pamiętajmy, że mówimy o wykresie miesięcznym, czyli tu może nastąpić jakiś ruch do góry, który powinien mieć miejsce, powinien być atak na ten szczyt tej świecy, ale to może być również i wyjście, cofnięcie i zejście i zakończenie miesiąca świecą spadkową. Tu mówimy o wykresie miesięcznym, który na razie nie wskazuje na to, żeby trend się kończył. Jeśli spojrzymy na wykres tygodniowy, no to tu widzimy wyraźnie no wyjście do góry i teraz znowu patrząc tutaj o, o, od początku, no to wydaje się, że mamy do czynienia z układem, gdzie no albo jest tutaj ta, ta cała fala, który, całe wyjście, fala piąta, znaczy się impuls po korekcie pędzącej, tu mamy wyraźną korektę pędzącą, więc albo to jest całe, albo teraz robimy jakąś korektę i dochodzimy jeszcze piąta w piątej, bo tu na tej drodze nie było żadnej korekty, czyli ciężko jest tutaj dopatrzyć się jakiejś fali drugiej, prawda? Więc, e, więc najczęściej takie ruchy, gdzie nie ma tej widocznej fali drugiej, to jest jak gdyby jednym ruchem zrobiona pierwsza, druga i trzecia. No więc czwarta i jeszcze pora na piątą. Czy to jest tylko A, B, najpierw będzie C, a potem do góry, tak może być, ale zobaczmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. I na wykresie dziennym widzimy, że mamy tutaj już jak gdyby trójkę zrobioną, bo cały ten wykres można by było porównać do tego, który przed chwilą pokazywaliśmy na M W I G-u, więc nie będę się powtarzał. Tutaj też mamy jak gdyby trójkę spadkową, więc jak najbardziej teraz mamy ruch, który wychodzi ponad ostatni potwierdzony szczyt, korekta i możemy iść dalej do góry. No i teraz na koniec indeksy zachodnie, czyli DAX. Na DAXie wyraźna biała świeca po pinbarze wzrostowym, ogromnym pinbarze wzrostowym. No to by sugerowało dalszy ruch do góry. Tutaj mówimy o, o wykresie miesięcznym. Patrząc na wykres tygodniowy, no to to samo, co, co u nas można powiedzieć, jakiś ruch, który, który no mógł tu być na tym cieniu fala druga, w związku z tym trzecia, czwarta i nawet już by mogła się zakończyć piąta, ale na razie na ten moment nie ma tu objawów zakończenia tej piątej. Mamy retest wybitego szczytu i, i idziemy na razie do góry. I teraz patrząc na wykres dzienny na DAXie, no to tutaj znowu jest korekta, odbicie, jest wyjście na nowy szczyt. No dopóki, tak jak już mówiłem w ciągu tygodnia pisałem, dopóki nie wybijemy tej strefy w dół, dopóty jesteśmy, czy każdy ruch spadkowy należy upatrywać jako ruch korekcyjny, po którym spodziewać się można następnego nowego szczytu. No to się kiedyś musi skończyć, ale no, na jakiej podstawie mamy powiedzieć, że to się teraz skończy? No tutaj jeśli chodzi o nawet i ten na tak zwane fale Elliotta, to nawet gdyby przyjąć, że mamy falę pierwszą, drugą, pierwszą, drugą, trzecią, na pędzącej czwarta i piąta, i tu jest, czyli koniec dużej trzeciej, czwarta i piąta, no to też nie wiemy, czy ta piąta tu się faktycznie skończyła, czy w tej piątej mamy teraz pierwszą, druga i za chwilę będzie trzecia, czwarta i piąta. Na, na ten moment patrzymy wyraźnie na razie w górę. I S and P na koniec, no tu również po pin barze wyraźna świeca wzrostowa, pamiętamy układ overbalance jeden do jeden, korekta pędząca, no nie, że musi być, bo tego nie ma nigdy pewności i zdarzają się przypadki, ale no założyć trzeba, że idziemy na nowy szczyt i tutaj dalszy wzrost jest jak najbardziej, e, że tak powiem, e, e, no, celujemy w dalszy wzrost z wyjściem na nowy szczyt. To jest wykres oczywiście miesięczny. Więc przypomnę, że mogą wyjść i jeszcze w tym samym miesiącu zawrócić. Jeżeli spojrzymy na wykres tygodniowy, no to tutaj też wydaje nam się, że no jeżeli już to mamy jakąś pierwszą, drugą, trzecia, czwarta i jeszcze powinna być piąta, e, chociażby. Natomiast też nie wiemy, czy mamy tutaj jakieś korekty większej, czyli mamy A, B i C. Ale na ten moment oczywiście patrzymy dalej w górę i powinniśmy rosnąć, co nie znaczy, że w jakiejś krótkiej perspektywie jakiegoś osunięcia nie mogłoby być jeszcze yy, na przykład w najbliższych, najbliższych dniach. No i patrząc teraz na wykres dzienny, no to tutaj jest troszeczkę, tak bym powiedział, pogmyrane poprzez te cienie, tutaj przez tą konsolidację. Moim zdaniem <clears throat> jest tu jakieś rozbijanie impulsu. W związku z tym sugeruje się zejście trójką do strefy wsparcia cenowego, do połowy luki. Luka na razie nie zamknięta. Ruch do góry, który, który tutaj poprzez ten cień jest wyższy od ostatniego potwierdzonego szczytu. Ruch w dół, teraz piątek pin bar wzrostowy na wyraźnie większym obrocie. No to tylko by sugerowało, że powinniśmy iść dalej do góry i patrzeć dalej na nowe szczyty. I to by było tyle, jeśli chodzi o e, indeksy e, giełdowe.